Dobry wieczór. 15 stycznia. Dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. <clears throat> Wtorek, 10 stycznia. Po południu w Piotrkowie odbyło się spotkanie prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza z działaczami oraz sympatykami partii, a także z samorządowcami z naszego regionu. Przed godziną 18 w miejscowości Włodzimierzów w gminie Sulejów doszło do pożaru samochodu osobowego, którym podróżowały dwie osoby. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Środa, 11 stycznia. Po godzinie 5 nad ranem na trasie A1 doszło do kolizji dwóch ciężarówek w okolicy Wronikowa w kierunku Katowic. Obaj kierowcy byli trzeźwi i nie odnieśli żadnych obrażeń. Wola Krzysztoporska. Podczas sesji Rady Gminy radni obradowali m.in. na temat prognozy finansowej czy też o sprawie programu osłonowego w zakresie dożywiania. W klubie seniora działającym w Ośrodku Edukacji Artystycznej MOK w Piotrkowie odbyły się wybory do samorządu klubu seniora. Szczegóły można znaleźć na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury w Piotrkowie Trybunalskim. Czwartek, 12 stycznia. Delegacja Ambasady Królestwa Danii w Polsce gościła na ziemi piotrkowskiej. Tematy, jakie były poruszane, dotyczyły głównie przemysłu rolno-spożywczego, kierunku rozwoju rolnictwa na terenie ziemi piotrkowskiej oraz o duńskich technologii w zakresie energii odnawialnej. Piątek, 13 stycznia. Do kolejnej awarii ciepłociągu doszło w Piotrkowie Trybunalskim. Ograniczenia w dostarczaniu ciepła dotyczyły mieszkańców, do których ciepło dociera z ciepłowni przy ulicy Orlej. Sobota, 14 stycznia. W sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Piotrkowie odbył się pierwszy etap eliminacji do trzeciego ogólnopolskiego konkursu imieniem Stanisława Jopka. W sobotni wieczór w Gminnym Centrum Kultury w Grabicy odbyło się spotkanie noworoczne przedsiębiorców z gminy Grabica. Event uświetnił m.in. koncert Piotrkowskiej Orkiestry Kameralnej oraz występ kabaretu Koń Polski. Na koniec informacja. W Piotrkowie Trybunalskim powstała grupa na Facebooku pod nazwą Mieszkańcy Piotrkowa przeciwko podwyżkom cen ogrzewania. 19 stycznia o godzinie 15 odbędzie się zgromadzenie mieszkańców pod Urzędem Miasta na Pasażu Rudowskiego. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą niedzielę. Dobranoc.